Witajcie kochani, dziś zabieramy Was na wspólny przegląd Tediego. Pokażemy Wam piękne dekoracje świąteczne, akcesoria do domu, śliczne wazony i zobaczycie też piękne stojaki na owoce. Jeśli podobają Ci się takie filmy, będzie nam bardzo miło, jeśli zasubskrybujesz nasz kanał. Możesz też zostawić like bądź komentarz, dzięki temu nasz kanał może się rozwijać, a my możemy dla Was tworzyć nowe treści. A teraz zapraszamy Was do wspólnego przeglądu. Na początek mamy kapcie z motywem świątecznym. Do wyboru były czerwone, szare, te śliczne białe i kosztują 25 zł za sztukę. W cenie 25 zł mamy drewniany napis świąteczny, tylko spójrzcie, jaki jest duży. I kupimy też dekoracyjne Mikołaje z filcu. Do wyboru był czerwony bądź szaro-biały. A jeśli srebrne detale królują w Waszych domach, to tutaj jest ogromna choinka w cenie 35 zł, bądź taka dekoracja renifera w cenie 75 zł. Z dekoracji choinkowych znalazłam również takie śnieżynki w cenie 5 zł, do wyboru złota lub srebrna. Znajdziemy też drewniane zawieszki do wieńców lub na choinkę w cenie również 5 zł. I też są dekoracyjne choineczki do aranżacji świątecznych, ta kosztuje 25 zł. Tym razem pokazuję Wam dwie prześliczne zawieszki. Są bardzo duże i wypełnią znakomicie miejsce na choince. Kosztują 5 zł. Z dużych stojących dekoracji mamy też tego metalowego Mikołaja w cenie 50 zł. Pięknie będzie wyglądał przy choince. I chyba najpiękniejszy kalendarz adwentowy, jaki widziałam, ten kosztuje 17 zł. Z drewnianych dekoracji mamy również taki napis w cenie 17 zł lub gwiazdę betlejemską w cenie 24 zł. Cały sklep przepełniony był dekoracjami chromowanymi, jak na przykład ta choinka w cenie 22 zł lub ten aniołek również w tej samej cenie. Jest też ta prześliczna figurka choinki w kolorze pudrowego różu i dopiero przy montażu zobaczyliśmy, że zlała mi się z paznokciami. Kosztuje 25 zł. I ten renifer również jest prześliczny, kosztuje 24 zł, tylko spójrzcie, jak pięknie się mieni. W cenie 45 zł mamy też takie termofory. Do wyboru szary lub różowy, idealnie sprawdzi się na prezent. Możecie znaleźć już w naszych shortsach propozycje prezentów dla naszych bliskich. Kupimy też piękne pudełka prezentowe w cenie 12 zł w kształcie gwiazdki w kolorze zielonym lub białym lub takie na wiele okazji białe ze strukturalnymi kwiatami w cenie 17 zł. I teraz pokażę Wam hit. Oryginalne pudełka otwierane na boki. Przyznajcie sami, że są urocze. Kosztuje 17 zł. Z pudełek piękne jest również to złote w dwóch rozmiarach. Ma takie strukturalne, wytłoczone napisy świąteczne. Mniejsze kosztuje 17 zł, większe 20. I znajdziemy kolejne dekoracje ze sklejki, tym razem choinka z reniferem i zającem w cenie 17 zł i przepiękny renifer z brokatowymi rogami w cenie 22 zł.
I spójrzcie na tą lampkę LED zasilaną bateriami. W środku są lampki w kształcie gwiazdki, mamy do wyboru różową lub białą. Kosztują 22 zł za sztukę. I kupimy też drewnianą makietę z domkiem świątecznym w cenie 50 zł. Moim zdaniem jest prześliczna. I kupimy też zestawy zawieszek do pakowania prezentów na święta. Złote, srebrne, białe i czerwone. Ich cena to 10 zł za sztukę. I jest też ten zestaw aniołków szklanych na choinkę w cenie 25 zł. Jeden poleciał z nami. I znalazłam też taką uroczą opaskę również w cenie 25 zł. Mamy też śliczne różowe skrzaty. A jeśli planujecie kupić karty podarunkowe na święta, to znaleźliśmy takie papierowe etui. Różne wzory do wyboru, a te czerwone wpadły do naszego koszyka. Kosztują 5 zł. I tu kolejny hit ze sklepu Tedi. Ta piękna lampka LED w kształcie gwiazdki, do wyboru mamy dwie, czarną lub białą. I kolejny gadżet świąteczny, tym razem pozytywka w kształcie kuli śnieżnej w cenie 35 zł. I z lampek LED mamy również takie świeczniki ze światełkami w dwóch kolorach, złota lub srebrna. Kosztuje 30 zł. Lub te choinki w cenie 35 zł. Do wyboru mamy czarną lub zieloną. I pokażę Wam jeszcze piękne dekoracje w stylu modern art. Tutaj mamy taką czarną figurkę w cenie 75 zł lub wazony w tym samym stylu do wyboru szary lub czarny. Kosztują 35 zł. Lub też taki owalny wazon, również w kolorze czarnym w cenie 30 zł lub mniejszy w cenie 24 zł. Podobno figurki słoni przynoszą szczęście i tutaj mamy takie idealne na prezent do nowoczesnych wnętrz w cenie 50 zł. I kolejne chromowane dekoracje, serce w cenie 36 zł bądź 3 serca w cenie 24 zł. Jest też mniejsza wersja słonia w cenie 40 zł. Do wyboru jest też wiele dekoracji, więc nawet jeśli szukacie na prezent dla osoby lubiącą ten styl, to jest idealne. No i też figurki na prezent świąteczny. Tutaj mamy parę lub serduszka. Znaleźliśmy też mnóstwo figurek i wazonów w kształcie głów, typowe dla stylu modern art, więc znajdziecie też coś na prezent. I dwie dekoracje do rustykalnych wnętrz, serce w cenie 17 zł i napis Dream w cenie 25 zł. Pięknie odbija światło. Znaleźliśmy całe stoisko z zegarami w różnym stylu. Różne ceny 25-30 zł. Ten akurat kosztuje 50 zł, taki styl vintage. Do wyboru był ten biały lub czarny.
I tym razem mamy duży świecznik w cenie 25 zł. Jest też taka prześliczna lampa LED z metalowym abażurem w cenie 50 zł. Do tego świecznika, co Wam pokazywałam, idealnie będzie pasowała ta lampka w cenie 50 zł. Jest też dużo akcesoriów dla zwierzaków. Najładniejsze pokazałam Wam tutaj. Mamy sweterek i kamizelkę w cenie 25 zł. Są też piękne podstawki pod garnki w cenie 12 zł. I kolejny hit. Czegoś takiego jeszcze nie widziałam. Stojaki na owoce lub warzywa, metalowy w cenie 50 zł lub w kształcie hamaka w cenie 40 zł. Asortyment kubków również był bardzo bogaty. W cenie 12 zł mamy takie sweterkowe kubki, beżowy lub szary, kubek renifer w cenie 8 zł i prześliczny z kucykiem pony w cenie 22 zł. Szklany pojemnik na ciasteczka z Mikołajem w cenie 30 zł. Kupimy też dużo puszek na świąteczne ciasteczka. Wybór był bardzo duży, przedział cenowy od 10 do 50 zł. Pojedyncze, podwójne, nawet potrójne puszki. Zbliżamy się już do końca tego przeglądu. Dajcie znać, co Wam przypadło do gustu. Na koniec zostawiłam najlepsze. Ogromne Mikołaje i aniołki w cenie 70 zł. Taki duży renifer w cenie 95 zł. I wielkie metalowe LEDowe choinki w cenie 85 zł. Lub gwiazdki w tej samej cenie. Idealne są do loftowych wnętrz. W dzisiejszym przeglądzie to już wszystko. Bardzo Ci dziękuję, że zostałeś lub zostałaś z nami do końca. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to zapraszamy do subskrypcji. Dzięki temu nasz kanał może się rozwijać, a my możemy tworzyć dla Was nowe treści. Do zobaczenia już w sobotę.